I know gold is not enough.
No niestety, coś się wydarzyło na moją niekorzyść. Dobra, jest plan i... Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Westland. No niestety, coś się wydarzyło na moją niekorzyść. Tamten odcinek, gdzie zakończyłem właśnie w tej bazie, no postanowiłem, że później sobie to poprzewożę. Pierw sobie zmontuję film, który już widzieliście. No i zobaczcie, baza jest cały czas, nie mam nic w ekwipunku. Najgorsze, nie mam tego planu na tamtą broń. Zobaczcie, nie ma. Kurczę. Powinienem od razu to przewieźć do bazy i może by mi zaliczyło. Także, no niestety. Mam nadzieję, że jak wejdę do niej teraz, znajdę ten plan, znowu ją trafię i od razu wszystko przewiozę do siebie. I mam nadzieję, że wtedy mi zaliczy, bo może teraz tak jest, że po prostu automatycznie, gdy zostawimy ten wóz i zniknie ta baza pierwsza i chcemy po raz kolejny odwiedzić, jest ta baza, ale nie możemy z niej nic zabrać, bo wtedy nam to nie zalicza. Także zaraz zobaczymy. Idziemy szybko ten plan znaleźć. Mam nadzieję, że on jest cały, będzie w tym samym miejscu. No niedobrze, niedobrze. Ale czasami tak jest właśnie, powiem wam, że nie tylko w tej grze, bo jak gram na emulatorze i powiedzmy, że zaraz na emulatorze, a zaraz pójdę na telefon, to tak jak samo miałem w Last Dayu, że otworzyłem skrzynię w Bookshelfa, grałem na emulatorze, nawet odcinek chyba robiłem, a potem poszedłem na telefon i patrzę w telefonie, a te skrzynie jeszcze nie otwarte. Takie jest opóźnienie dziwne. I prawdopodobnie też tak i teraz było. No ale zobaczmy, tu powinna być ta tuba. Tuba jest. A co będzie? <laughs> Kapelusz włóczęgi, no nie. Serio. O nie. No i co teraz? A czekajcie, zrobimy inaczej. Wyjdę teraz jeszcze raz z gry. Wyjdę jeszcze raz z gry. Czekajcie, żeby nie było, wezmę coś. Wyjdę jeszcze raz z gry i zaraz uruchomię od nowa i zobaczymy. No i dobra, jestem. Nie mam nic w ekwipunku, zobaczcie.
Boję się, że po prostu nie będzie już można nic stąd wywieźć. Ale nie chcę jeszcze próbować, bo chcę, żeby ta baza się pojawiała cały czas od nowa. No bo chcę ten plan trafić. Chcę tą broń trafić. Spróbuję kilka razy jeszcze. No jak się nie uda, no to trudno. Biorę to, co ten, to co jest i tyle. Trudno. Kiedyś się ta broń na pewno trafi. Na razie mam czym strzelać, bo mam lepszą. Okej, zobaczmy teraz. Ale dziwne to jest, powiem wam. Wcześniej co odwiedziłem na jednej lokalizacji wykupionej, dwie bazy, nie było czegoś takiego. Może po prostu to naprawili, że się pokaże, ale nie można wywieźć, bo nawet jak zawiozę do bazy, potem to spróbujemy. Nawet jak zawiozę to do bazy... O, tu jest 8 tub. Zawiozę to do bazy, to też może potem być tak, że jednak tego nie mam. Ale właśnie zobaczymy. Rozwiążemy tą zagadkę. Dobra, zobaczmy teraz, co trafię. Co to było? Za szybko. O nie, naprawdę. Ojej, zobaczmy w tych tubach. No dobra, wejdę jeszcze z 2-3 razy. I może się trafi. Jak nie, no to trudno. Nawet nie wiedziałem, że takie coś może się wydarzyć. Okej. Idę jeszcze, już nie będę wam pokazywał. Jak trafię ją, to na pewno wam pokażę, ale spróbuję tak 2, 3, 4 razy i nie będę tutaj też tracił czasu, nie wiadomo ile. Wezmę co trzeba i uciekam stąd. No dobra, nie trafiłem go, wchodziłem 6-7 razy, wchodzę ostatni raz. Jak nie trafię tego planu, nie będę się więcej tutaj w to bawił. I sprawdzimy jeszcze jedną rzecz. Wezmę byle co, pojadę do bazy, wyłączę grę i włączę. I zobaczymy wtedy, czy będę miał to, czy nie. Bo może to tak jest, że po prostu już tak się nie da zrobić. I albo po prostu długo był opuszczony ten wóz, tak sam sobie, wiecie. 10 dni to sporo. Patrzymy, idziemy tylko tą tubę. Weźmy, dobra, weźmy to weźmy te sztabki to i zobaczymy, jak pójdę do miasta. Tylko to trzeba uruchomić i wiecie, wyłączyć grę i włączyć od nowa.
Dobra, jest plan i... O, Winchester? Też może być. Też może być. Też jest dobrą bronią. Oczywiście jak ulepszymy sobie ją na planie, poziom planu, o to mi chodzi, atak spowalnia cel o 25% przez 0,5 sekundy. Kurczę, fajnie. Czyli ktoś jak jest szybki, na przykład boss w kanionie w jaskini duchów, to on będzie przez pół sekundy. Tylko to też jest tak ciekawe, czy za każdym strzałem, czy to wiecie, co jakiś czas, ale fajna opcja. Okej, Winchester może być. Już nie będę próbował, bo będę próbował 5-6 razy i nie trafię i to będzie wtedy nie za ciekawie znowu. Okej, fajnie. Podobne materiały do skraftowania, ale tylko jeszcze deski modrzewiowe do tego potrzebne. Szybkość ataku to stuwa to jest też dobra opcja, ale ma, patrzcie, ma więcej damage'a. 1000. Okej, fajnie, dobra, wróćmy teraz do bazy i zobaczymy, czy <laughs> ten plan ze mną zostanie. Jak nie, no to trudno. Czyli jednak z tej bazy nie będę mógł nic wziąć. Tylko teraz tak, czy wziąć wóz ze sobą teraz? Co ja tutaj mam? Czy wolałbym sobie to zamienić? Bo właśnie jak wezmę wóz... Nie, no nie powinno tak być, bo będę w innym miejscu. Wóz niech stoi. Okej, okej. <laughs> Nie tamta broń, to ta. Dobre i to. Wracamy. Wydarzenie się. O, jak blisko się pokazało. Wracamy tutaj do naszego domu i wejdę i zaraz uruchomię od nowa grę. I zobaczymy, co się wydarzy. Wejdź. Ale tak właśnie sobie pomyślałem, już nie będę wchodził, już mi się nie chce. Ale trafiłem <laughs> teraz w tą broń. Też jest dobrą bronią. Oczywiście jak też ulepszymy ją poprzez tuby, to będzie jeszcze lepsza. Dobra. No i chwila prawdy. Zobaczmy, zobaczmy.
No, dawaj, dawaj. Co tu zaczęło się? Okej, jestem w bazie. W ekwipunku mam to. Czyli kurczę, mogłem od razu wrócić. Czyli ta broń powinna tu być. Jest, Winchester model 1892. Super. Już nie będę... W sumie już i tak nie mogę, bo tą broń mam. Jak już wrócę, to ta baza jest ruszona. Fajnie. Mi ta broń się też osobiście podoba. Zobaczcie. Praktycznie... Ale nie, ja mam lepszą. Ja mam już ulepszoną kupiłem. A tą odblokowałem ze słabszym damage'em. Ale zobaczcie tą, a tą. Jest szybsza i no troszkę droższa. Troszeczkę, ale to niedużo. Ale myślę, że będę to używał. Bo ta ma na krytyczne trafienie. Ta ma spowolnienie. No to też, ta też jest spoko, bo ma 10% na trafienie krytyczne. Ta tego nie ma. No zależy na co i gdzie chce się ją wziąć. Fajnie, dobra, ja sobie ją teraz craftuję, żeby już ta broń była. Ale już będzie, już zostanie, fajnie. Także teraz co? Lecę do tej bazy, zabiorę co mogę i tu wracam już z wozem. Więc to tyle będzie w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!